Dobry wieczór. Nauczeni doświadczeniem z poprzedniego roku zaczynamy szał przy fioletowej i naprawy i serwisy przedwzlotowe. Co mamy? pierwszego kwietnia o godzinie której?
Drugiej piętnaście.
O drugiej piętnaście w nocy jedziemy odebrać fioletową z, kolek-, z nowym kolektorem, niewystrojoną i w ogóle Saigon, żeby jutro ją wstawić na nowy wydech, żeby tydzień później ją wstawić na nowy program i kilka modów.
Tak nagrywamy vlogi zawsze. Środek nocy.
Także do lipca chyba się wyrobimy.
Może.
Może. No, to zabieramy was w nocną, czwartkową, już piątkową podróż.
Gremlinem na zimowych. A ty jak będziesz miał?
Na semi.
<laughs>
Dzień dobry. Co ty tu robisz?
Mierzę kąt, żeby odciąć kolanko na, na lady stopień.
To jakieś specjalne tajne techniki na kartce to.
Tak, z lat dziewięćdziesiątych.
No dobrze, old school.
Tak jest.
Pasuje do samochodu. A, a żeby nie było za kolorowo, to zażegane wszystko. Pompa wspomagania i catch tag. Jej. Ech. Gruz. Dosłownie straight pipe. <laughs>
Tak, taki był zamiar.
Zaczyna to wyglądać konkretnie. Wszystko pięknie pochowane. Prościutko. Będzie darło japę. Parę godzin później. <laughs>
Prawie że paręnaście, ale już jesteśmy na dobrej drodze.
Cały wydech mamy już połapany. Przygotowany. Robimy teraz wieszaczki. I w sumie jest git. Pucha już jest ustawiona tak jak ma być docelowo.
Chyba. Wydech w sumie nam się sporo uprościł. Był podparty w dwóch miejscach, teraz będzie w czterech, bo waży. Nie, ile ten wydech może ważyć teraz?
Nie chcę cię oszukiwać, nie mam pojęcia.
No ale sporo, więc stwierdziliśmy, że dwa dodatkowe podparcia mu na pewno pomogą.
Czuć pod ręką, to na pewno.
Ile? To?
Czuć pod ręką, to na pewno.
Tak, czuć pod ręką, zdecydowanie. No, troszkę ciasto tu się robi, ale udało się to fajnie wszystko upchać. Nic. Ostatnie zabawy z duperelami, a potem trzeba to wszystko ładnie pospawać. Panie bohaterze.
Panie bohaterze odcinka.
Tak. No i tak, no. Czasami trzeba sobie pobrudzić ręce. Czyżby nadszedł ten cudowny moment?
To jest ta chwila. Chwila prawdy.
No to nasze dzieło.
Się okaże, ile jest z tego spawacza. A niedługo jak to będzie gadać.
Ładna, piękna rura i stara, paskudna, zapyziała puszka. Wygląda żałośnie.
Chyba, że wiesz.
Mówią, że dobrze wygląda.
Wcześniej.
Idziemy podejrzeć.
Ewentualnie tak go wiesz. O, po robocie.
Chociaż
To ile to jest podgiąć?
wydaje mi się, że wystarczyłoby ten lewy wieszak trochę wygiąć i tak.
Ten, ten popuścić, no. Tak, wypolerowane rurku.
Jaka japa. Jak się podoba?
Zaraz zobaczymy, jak odpali.
To nawet przy twojej głowie wygląda na duże.
Sugeruję, że mam wielki łeb, czy o co ci chodzi? To, że ty masz małą głowę, to wiesz. To nie znaczy, że ja mam dużą.
Nie, ty masz normalną.
Chodź.
Ja mam mikro. No i tak miało być, że już i już. A tu jeszcze walka ze spasem.
No i już, już prawie, no.
I już prawie. Trochę w prawo, trochę w lewo. Znowu trochę w prawo.
No teraz jest ideolo bez tamtego wieszaka.
Ale nie możemy sobie pozwolić, żeby na nic wisiał.
No nie.
Wymagający klient. Sukces!
Sukces.
Przestały spadać gumy.
Dlatego zawsze mówiłem, że lepiej bez.
Zsuwające się gumy to nic dobrego.
Nie.
Jak tam?
Głośno.
<laughs> Głośno jest? Co?
Jest głośno, no.
<laughs> Co?
Pan Miturski miał wam opowiedzieć, co się działo z samochodem, zatem opowiada.
No nie mieliśmy go przez prawie dwa miesiące, bo stwierdziliśmy, że w tym roku trochę wcześniej zaczniemy się ogarniać i zrobimy to jak należy w końcu, żeby, miejmy nadzieję, wygenerowało tyle, ile powinno. Więc jak sobie tu zobaczycie bliżej, jest nowy kolektor wydechowy. Tym razem już prawilnie T cztery na twin scrollu, czyli tak jak sprężarka, z dwoma wastegate'ami Tiala M V R czterdzieści cztery, więc no było mega ciężko, z racji tego, że jest to Angol, jest tu magiel, jest tu serwo hamulcowe, pompa sprzęgła i tak dalej, wszystko po tej stronie, to, to Adam miał tam z Danem spory Tetris do zrobienia i to wszystko jest na milimetry upchnięte, ale się udało. No i stwierdziliśmy, że skoro jest nowy kolektor i <clears throat> ma to w końcu wydmuchać ile należy, to zróbmy prawilny wydech, więc wjechał nowy downpipe trzy i pół cala i calutki wydech trzy i pół cala przelot zamiast trzech cali. Udało się go w miarę fajnie prosto poprowadzić z Wiktorem. W sumie zajęło nam to jeden dzień zrobienie całego wydechu, więc mega tylna puszka została blica tak jak była. No i teraz co, za tydzień odstawiamy wóz do Bartka na zmianę kulera i montaż wtrysku metanolu w dolot i nastrojenie i modlimy się, żeby było spoko. Ale żeby nie było zbyt kolorowo, no to za każdym razem jak coś robimy, to odkrywamy jakiś fuck up, więc żyga nam totalnie z pompy wspomagania po raz enty i chyba z sketchtanka i z chłodnicy oleju, więc trzeba tu trochę rzeczy pouszczelniać, założyć kocyk na turbo, wystroić i zająć się kosmetyką całą, czyli karbonami. Jak widzicie, jest obrany wóz z karbonów, karbony się robią na nowo, bo były gówniane. Tylny dyfuzor też leci do bicia węglem i trzeba trochę rzeczy ponaprawiać. Ach, no i pokażemy wam później, bo w domu czeka zestaw nowych hebli na tył, czterotłoczki z Porsche i nowe tarcze D B A i nowe klocki. To zrobimy unboxing, bo leży już trzeci tydzień i kupiłem.
Tak, nierozpakowany, bo jesteś takim influencerem, że powstrzymałeś się nawet przed rozpakowaniem pudeł, żeby wszyscy zobaczyli.
Leży i potykamy się o to w mieszkaniu, więc w końcu musimy to rozpakować i schować, więc pokażę wam to też w tym odcinku. Jedziemy się pierwszy raz przejechać z nowym wydechem i
No i pytanie, których wszystkich nurtuje, a zwłaszcza tych, co nie mają chyba do czynienia tak bardzo z projektorami.
no.
Ile szacujesz, że będziesz miał koni, Łukasz?
Hej!
No ile szacujesz, że będziesz miał kucy pod maską, co?
No.
<laughs>
Plan jest na ósemkę z przodu, pewnie się nie uda, jak będzie siedemset z hakiem, to będzie git. Na razie jest sześćset.
A ja se szacuję osiemset, bo jestem optymistką.
Jest sześćset trzydzieści, czterdzieści teraz, ale jest to dużo za mało na to, co zostało tu włożone. Zobaczymy. Ile wypluję, tyle wypluję, więcej nie robię w dupę. Spalę ten samochód, jak już będzie. Nie chcę. Koniec. Fo.
Jakby to było na Prima Aprilis, to jeszcze miałoby sens, co ty gadasz. Nie spaliłbyś go, jakby miał sto koni.
Nie, wie... więcej modów mecha...
Oprawiłbyś go w ramkę i powiesił na ścianie.
Więcej modów mechanicznych już tu nie będzie. Ile wypluję, tyle wypluję, mam dosyć. Potem tylko dbanie o to, żeby jeździł. Koniec, kropka.
To co jeszcze? Prezentuj broń?
Weź jeszcze raz, bo mi aż uszy przytkało.
Odejdź kawałek.
Daj tam odejdź.
Weszła aparat mam.
No, nieźle. Skurwol. <laughs> Czyli co? Czekaliśmy do pierwszej, <laughs> żeby móc zacząć nagrywać, bo co to za nagrywanie nasze za dnia.
Tak, dobry wieczór. O może już, nie no, jeszcze dobry wieczór.
Dla nas wieczór.
Yy, mieliśmy to dla was rozpakować na luzie w ciągu dnia, ale nie było kiedy. A dzisiaj zmusiła nas sytuacja, bo mieliśmy zrobić tylko unboxing, a nagramy do tego odcinka jeszcze montaż tego wszystkiego, więc fajnie, ale okazało się, że możemy nie mieć pewnych części potrzebnych do montażu, więc musimy sprawdzić, co tu przyszło, bo jutro jest ostatni dzień, kiedy możemy to zdobyć bardzo biegusiem, żeby móc to zamontować pojutrze.
To, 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 to.
To, yy, no to, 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 no to, to zaraz pokażemy co. Na dzień dobry mamy klocki Hołka. Nawet nie pamiętam, który model zamówiliśmy, ale jakiś taki średnio przyjemny do jazdy drogowej. Montujemy na tył czterotłoczek z Cayenne'a. I odebraliśmy zaciski świeżo po piaskowaniu i lakierowaniu, ale ogarnęliśmy się, że no właśnie brakuje nam tam elementów montażowych.
Znajdzie, ale się nie znajdzie.
A tu mamy bardzo fajne paczuszki z Australii.
Z Australii.
Z Australii, więc jak ktoś lubi dobre hamulce i słyszy Australia, no to w zasadzie jest chyba tylko jedna taka fajna firma. Pierwszy nasz taki set w naszym aucie w ogóle ever. O Jezu, jakieś to jest piękne. Jak zapakowane. I kurwa, jakie ciężkie.
Wygląda na ciężkie.
I mamy nowiutkie tarcze D B A.
Pokaż.
To jest model bodajże...
Trzymam.
To, to jest te, chyba te cztery tysiące, jeżeli dobrze kojarzę, czyli taki najbardziej znany model, taki drogowo-sportowy.
<laughs> Ledwo.
Um, I skąd my w ogóle to mamy? My nie, raczej nie robimy tu nikomu reklam, nikt nam za to nie płaci, tak, te cztery tysiące. Natomiast mamy taką przyjemność, że co roku współpracujemy z firmą Brakes kropka p l w ramach jakiegoś tam barteru i upfestów i flat, fluta, flututów.
W ogóle nie lokuję produktu.
I tak się stało, że dzięki temu barterowi załatwili nam y, te tarcze D B A i te klocki, co okazuje się, że nie jest takie łatwe, ponieważ naprzód potrzebujemy tarczy z Lexusa i S F-a i na tył również, bo takie mam adaptery do tych Brembosów z Cayenne'a.
No i z dostępnością jest tak fajnie, że czekaliśmy chyba z pół roku na te tarcze, żeby T B A je wyprodukowało i nam je wysłało do Polski. A i tak to ogarnęli, więc szacu-, szacunken, szacunken, czy jak ty to tam mówisz?
Szacuken.
Szacuken. Dobranoc, widzimy się na montażu.
Na montażu.
Montaży.
Montaży.
Dobrze. Jak obiecali, tak zrobili.
I przyjechali.
I przyjechali i będą psuć. A jesteśmy gdzie jesteśmy? W Hypertechu.
H Y P R T E C H.
To miejsce H Y P E R T E C H A, serwis B M W, najlepszy serwis B M W w Warszawie, może być dzisiaj zamknięte.
W zaprzyjaźnionym serwisie B M W, który nam użyczył podnośnika w sobotę. Dziękujemy Filipie. I bierzemy się za robotę. Tadam. What but the gate. I
Halo, pit stop. Proszę wytłumaczyć operację.
zdejmujemy kółka, podnosimy wóz, demontujemy hamulce, montujemy nowe, wyjeżdżamy.
I koniec. Jedziesz.
Godzina.
You're fake laughing too, right? Oh, the tears are real.
Mhm.
To się działo.
I co?
Popsułeś?
Jedna szpilka mniej.
Aha.
Pięknie.
Jakie ładne kółeczko. Jakie ładne kółeczko, ale tylko oponkę widać.
Nie wierzę za treningi, to oponkę widać.
Ci to jedzie.
Prosta sprawa.
I takie ładne śrubku. Nie takie ładne śrubku ma.
Nie ma.
Ukradł.
Nie macie trzysta V zero W dwadzieścia dostanie? A nie, zero W dwadzieścia to nie macie.
zero W dwadzieścia? Wodę mamy w kranie tam. Ciepła, zimna.
Ej, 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 ty to do mnie. Wow! Czy to ten słynny pan z Hypertechu? Proszę pana, proszę pana, jedno pytanko. Co pan jada na śniadanko? Wow.
Tylko białko.
Wow! Coś nie coś potrafię!
Nie.
<laughs> Co ty mówisz tam, co? Co mówisz?
Może jest sobota
Nieprawda.
i nie pamiętam.
Mówisz, że Supra jest warta dychę.
Nie, że jest warta dychę.
Tylko że ty dasz dychę.
Dychę mogę dać.
Świnia.
No widzisz?
A na imię ma Adrian.
Świnia Adrian? Że mła?
Że mła?
Może tak? Że tak?
Teraz to już nic nie widać. Logo na logu. Karton na kartonie.
No to pani marketing, pani kreacja online, pani kurde content. Proszę się wykazać.
Dzień dobry wieczór.
Dzień dobry wieczór, dwudziesta trzecia, my w pełnym składzie, powrót z warsztatu.
Zaczęliśmy o dwunastej trzydzieści. Robota na dwie trzy godzinki.
Tak, plug and play nie istnieje. Nie istnieje w takich samochodach.
Nie, jak ktoś wam mówi, że to jest plug and play, szykujcie cały dzień. Wymieniliśmy tarczę przód i klocki przód, co było dosyć prostym zabiegiem. Prawie. Wymieniliśmy tarczę tył i klocki tyłu i zaciski tyłu, które miały być plug and play, a nie były, więc szlifowanko i te sprawy, więc fajne. Do tego uwaliliśmy tylną szpilkę koła. Super. Ale jest sukces. Mamy nowe heble D B A, mamy nowe zaciski na tyle. I po powrocie do domu okazało się, że tylne zaciski tak trzymają te nowe klocki, nowe tarcze, że w zasadzie felgi płoną z tyłu, jest smród na pół garażu.
Coś poszło nie tak.
Coś poszło nie tak, ale cóż, daliśmy radę. Wygląda to petarda, jak hamuje, nie wiemy.
Cały czas.
Cały czas hamuje, nieustannie.
<laughs>
Ale tak czy siak przede wszystkim chcieliśmy tu serdecznie podziękować Adiemu, który dzielnie nas wspierał i zostawił swoją ukochaną na dwie trzy godzinki, żeby nam pomóc, a spędził w warsztacie cały dzień z nami. No bez niego byśmy nie dali rady, złoty chłopak. Co wam więcej możemy powiedzieć? Jakie plany dalej? Odstawiamy wóz do Bartka znowu na nowy kuler i wtrysk metanolu. Stroimy, modlimy się w końcu o fajny wynik i modlimy się, żeby heble tył zaczęły działać i to będzie koniec mechanicznych zabaw z tym wozem, bo mamy serdecznie dosyć już modzenia go.
I żebyśmy zaczęli sezon w maju, czerwcu, nie na koniec sierpnia.
Więc pozostanie estetyka. Jak widzicie, obrany z karbonów, karbony nowe się robią, będzie troszkę ładniej i chyba tyle. No, będziemy starali się Wam zrobić jakieś fajne odcinki w końcu o M K cztery, jak wyjedzie w pełnej krasie na światło dzienne i będzie fajna pogoda, coś Wam więcej opowiemy. A tymczasem magia. A tymczasem życzymy dobrej nocy i powodzenia w projektach.
I komentarz, like, subskrypcja, ślad po sobie, wsparcie w walce z algorytmem YouTube'a.
Tak, i dajcie znać, czy Wam też tak super idzie z budowaniem Waszych projektów.
A jak macie jakieś ciekawe fakapy, to zostawcie nam i pocieszcie nas, że nie jesteśmy sami.
Primo, pożegnaj się. Piąteczka. Piąteczka.
Piątka!
Piąteczka.
Piątka!
No super.
No super, tak. Go.
O Boże.